Cześć, dziś Wam pokażę moją siłownię, czyli co w niej mam i na czym, na jakim sprzęcie ćwiczę. Zacznijmy z tej strony. To jest stojak yy, przeze mnie wykonany. Na nim robię nogi, tutaj kładąc sztangę, staję na plecy i robię nogi. Tutaj kładąc sztangę mam już możliwość yy, robienia barków sztangą. Tutaj mam stojak na wysokości kolana, na, na którym ta sztanga leży i mam możliwość robienia shrugsów. Następnie ławka. Ławka też jest własnej konstrukcji. Stojaki po części własnej konstrukcji. Tutaj jest taki sprzęcik. Stojak na, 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 na gryfy, na obciążenie, lustereczka, hantelki. Dalej mam jakiś grający sprzęt, żeby było miło i przyjemnie. Modlitewnik, prasa odpięta od atlasu i przymocowana do ściany. Wyciąg. Bardzo ważna rzecz. Wyciąg górny, na który można robić triceps, ale mam taki chwyt i automatycznie mam wyciąg dolny i robię plecy na nim. Stojak do tricepsa. Brama. Brama też własnej roboty. Bardzo fajna sprawa. Bardzo dobrze działa. No i to chyba tyle. Tutaj, znaczy jeszcze mam, jest drążek. I w tym miejscu przez prawie już cztery i pół roku się morduje. To miejsce mnie zbudowało i myślę, że jeszcze troszkę zbuduję. Pozdrawiam, cześć.